Witajcie. Hodowcy, hodowczynie, fani, hejterzy, księżniczki, gangsterzy i kto tam jeszcze. <clears throat> Doczekaliśmy się oficjalnych wyników Mistrzostw Polski na wstępie, więc już oficjalnie możemy się koronować, jak na tym portrecie za mną, na generalnego mistrza Polski sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego, pierwszego wicemistrza Polski w kategorii B, czwartego przodownika Polski w kategorii Supermaraton i nie wiem, czy mi się tu na komputerze otworzy. Otworzy się nawet Morel. trzydziesty szósty przodownik kategorii C w Polsce i w zwykłym maratonie pięćdziesiąty dziewiąty przodownik Polski w kategorii maraton. Na Intermistrzostwo, jak wiadomo, jeszcze trzeba chwilę poczekać, także poczekamy, zobaczymy, co nam wyjdzie. Czy będzie tak, jak zakładamy, czy inaczej. Ale to pewnie gdzieś tam wyniki będą za jakieś dwa tygodnie, bo jak ta lampa daje mocno, albo mam oczy zmęczone już. No i co? Po ostatnim filmie jeszcze więcej dymu niż przed nim. <laughs> Lubicie to, widzę. Natomiast powstało, gdzieś tam wybrzmiało jakieś tam fajne pytanie a propos afery ze ściepami, Belgami, Holendrami i wszystkimi innymi nacjami, do którego zaraz przejdziemy i, i się wypowiem, bo myślę, że akurat mądre pytanie w całym tym gąszczu tych wszystkich różnych historii. I pytanie jeszcze odnośnie tych wyników, bo też tam niektórzy, no dużo gratulacji w ogóle na mediach społecznościowych, w prywatnych wiadomościach, za to serdecznie dziękuję. Hmm, wiadomo, że jest to zawsze miłe jakoś tam. No, natomiast tak jak mówiłem już wcześniej na wywiadach i reportażach, czy z Gołębiem w sieci, czy, czy na ROHNFRIEDzie, no jakoś tam wiele to mi Mistrzostwo Polski nie zmienia. Gdzieś tam zawsze miałem też swoje specyficzne podejście do tych Mistrzostw Polski. Wiadomo, że fajnie jest to mieć odhaczone w gablocie w C V, gdzieś tam wpisane w tej karierze gołębiarskiej, natomiast pracujemy dalej, bo cel zawsze niezmiennie jest ten sam, żeby wyhodować właśnie gołębie, które potrafią wygrywać wszędzie, z wszystkimi, gdzie się da i tak dalej, więc dalej pracujemy i myślę, że my jesteśmy tak naprawdę na początku jeszcze tej drogi hodowlanej.
wyhodowania takiego czystego swojego szczepu morelowego, który, czy linii, czy jak to tam nazwać, który będzie dominował przez lata, także bynajmniej nie spoczywamy na laurach. Ostatnio też w rozmowie z, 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 z kolegą z okręgu, też dobrym hodowcą, wspomniał coś takiego, że yy, mało jest hodowli, czy, czy tam nie ma hodowli, które utrzymały się w takim piku przez długi czas, raczej to jest tak, że pojawiają się, znikają, zmieniają i tak dalej. Więc to jest taki mój największy cel, żeby na tym piku, na tym szczycie utrzymywać się przez wiele lat. Wiadomo, że w tej chwili nasze stado też wymaga przebudowy przez to, jakie tam plany mam, jakie snuję, co chcę zrobić, więc na pewno przyszły rok może być, jeśli chodzi o Mistrzostwa Polski, słabszy, aczkolwiek jeśli o szpicę, to już niekoniecznie. I, i wiadomo, że gdzieś tam mnie najbardziej zawsze ta szpica kręci, a już same w sobie Mistrzostwa Polski, no to wiadomo, że są jakąś tam wypadową tych wszystkich szpic i, i tego, jak ptaki powtarzają. No wiadomo, na przyszły rok będzie ciężko wybrać tą pięćdziesiątkę, więc zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Na szczęście te rejony lotowe zostały dopuszczone, nie przymusowo, ale chociaż są dopuszczone do Mistrzostw Polski listy z rejonów, więc może coś tam się uda w okręgu sklecić, zobaczymy. Czas pokaże. Jest jakaś nadzieja. No i, no i zobaczymy. No wiadomo, że będziemy latali na tyle, na ile się będzie dało. Będziemy się starać bić czołowo i na oddział. Jeśli powstanie rejon, to na rejon. Jeśli będą loty okręgowe, to na okręg. <clears throat> Natomiast wiadomo, że z tak młodym stadem znowu będzie to trzeba robić z jakąś tam nutką rozwagi, żeby się nie przewieźć, a nie jesteśmy już dzieciakami, żeby się dać ponieść gdzieś tam. Dlatego będziemy podchodzili z chłodną głową i na spokojnie do tego lotowania. Uff. Tradycyjne się wzięcie musi być, przepraszam Was bardzo, ale tak jak mówiłem, przed wylotem do Chin mam intensywne dni, wszystko się staram nadrobić, pozamykać tematy, żeby wszystko dograć jeszcze przed moim wybyciem, że tak to ujmę. I więc wracając do tego piku, o którym rozmawiałem z kolegą z okręgu, Michałem, i, i tego, że właśnie hodowle się nie utrzymują, do ściepów, do Belgów, aukcji i tak dalej, to on właśnie ze dwie osoby zadały mi takie pytanie, że krytykuję, czy, czy mam nie tak aż hura optymistyczne podejście do hodowli zagranicznych w tym, co mówię, jak większość Polaków. Nie, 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 nie jestem tak zachłyśnięty tą obrączką.
A jednocześnie moje gołębie wywodzą się stamtąd i jak kupuję gołębie, to kupuję gołębie z zachodu. Więc czemu nie kupuję gołębi z Polski? Więc sobie tutaj w tym krótkim materiale odpowiem na to pytanie, bo wydaje mi się ono dość fajne i no i myślę, że wielu to, to gdzieś tam zastanawia. Więc tak, na sam początek yy, kupuję też gołębie z polskich hodowli, zdarza mi się to. Yy, natomiast jeśli mówię już o jakichś zakupach, to mówię raczej o nich, jeśli są to duże, jakieś spektakularne zakupy. Nie wiem, no w tym roku na przykład sprowadziłem gołębie, gołębie z hodowli Jos Adami z Belgii. Część tych gołębi na pewno będzie do sprzedania na, na portalu Supergołąb w niedługim czasie. Ja sobie zostawiłem tam trzy albo cztery samiczki, już teraz w tej chwili nawet nie pamiętam. No i też to już się odbyło kilka miesięcy temu, jak te gołębie przywiozłem, nic o tym nie mówię. No bo po prostu nie wiem, jakoś no nie jest to jakieś tam wielkie nazwisko, wielkie pieniądze, żeby gdzieś tam, myślę, bardzo mi to chodziło po głowie. Wiadomo, że zakupy u Willema, u rodziny Sion, u Van den Hide, no to już są zupełnie inne, inny kaliber inwestycji. Tak samo jest z polskich hodowli, no raczej się te gołębie gdzieś tam udaje kupić taniej, więc, więc no nie jest to też aż tak obciążające kieszeń. Natomiast no w rodowodzie tych gołębi nie widzicie, bo po prostu mi się nie sprawdzają. Jeśli się coś sprawdza, no to w tych rodowodach to widzicie i potem wnosicie, że, że coś tam jest nowego, jak na przykład gołębie od Hermans Bonne, gołębie od Stickers Donkers, tylko że też gołębi od Hermans Bonne było więcej, a wypaliła super jedna samica, chociaż dwa pozostałe też coś nie coś dają, nie są złe, naprawdę jestem zadowolony. Od Stickers Donkers było tych gołębi sześć, a wypalił jeden samiec. No i po prostu gdzieś tam coś kupuję i, i, i jeśli nie wypada, no to po prostu to przemilczę. No chyba że ktoś mi zalezie za skórę tak jak, tak jak swoim postępowaniem i tak dalej, i podejściem do klienta, jak pewien Holender w ostatnim czasie, to, to się wypowiedziałem, że mi się to nic nie sprawdziło i, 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 i mówię o tym otwarcie. Natomiast no ja tam też nie mam żadnych pretensji, bo wiadomo, że to nie musiało się sprawdzić i nie musi się sprawdzać. Z Polski też, jeśli się nie sprawdzi, to ja też nie chcę nikomu robić antyreklamy i nie mówię o tym głośno, no bo po co, no nie szukam, wbrew temu, co wielu ludzi myśli, to ja nie szukam. Ja mówię szczerze, co myślę, co uważam, wyrażam swoją opinię na różne tematy, natomiast ja nie szukam z nikim zaczepki, nie jest mi to potrzebne, dlatego też przemilczę nieraz taki temat. Zdarzało mi się kupować gołębie, które były w reprezentacji Polski. W zeszłym roku też próbowałem tam podejść pod, pod jedną samicę, no ale no też to wszystko musi być u mnie biznesowo spięte i racjonalne, więc nie wyszło.
Bo ja nie jestem kolekcjonerem, który może się, który zarabia na zupełnie czymś innym, może się chwilowo dać ponieść emocjom i wyrzucić sobie pięćdziesiąt sto tysięcy na gołębia i, i później nawet z niego nie ciągnąć nic, tylko sobie go trzymać w wolierze, bo sobie kolekcjonuje gołębie i się tym bawi. Ja jestem, zajmuję się tym biznesowo, zawodowo i u mnie to się musi spinać wszystko biznesowo, sportowo i tak dalej, więc nie mogę rzucić się na tak pochopną inwestycję, jeśli nie widzę w tym sensu zwrotu. Więc to wszystko musi być też taka zimna kalkulacja. Natomiast druga rzecz taka, która powoduje, że nie kupuję w żadnej hodowli dużej ilości gołębi, czyli tak jak na przykład u, u wspomnianych wcześniej, nie wiem, Barta Geringsa, Ivo Rensa, yy, kogo tam jeszcze, Rensa van der Zide, yy, no, kogo jeszcze, yy, braci van den Hide. Yy, to jest takie coś, że z wieloma hodowcami też o tym już rozmawiałem yy, i może wy mi tutaj powiecie, podrzucicie kogoś. Jeśli z takiej hodowli miałbym nabyć dużo gołębi, relatywnie kilka gołębi z jednej hodowli, to chciałbym widzieć hodowlę, która już od tych pięciu, dziesięciu lat najlepiej cały czas plasuje się czołowo, wysoko, dajmy na to w Mistrzostwach Polski albo, albo gdzieś tam jest widoczna, że, że ma tą powtarzalność, że te gołębie kręcą super wyniki. I później kolejną rzeczą, na którą ja bardzo zwracam uwagę, tu też się nie zgodzicie, wiele będzie gadania o wiatrach, położeniu, wąwozach, górach, rzekach, lasach, jeziorach i innych rzeczach, lotniskach, poligonach wojskowych. Natomiast ja zwracam uwagę, jak ta hodowla bije później na rejonie. Jeśli ta hodowla jest wysoko w Mistrzostwach Polski, ale na rejonie dostaje łomot, to ja nie jestem zainteresowany tymi gołębiami. I tu nikt się nie musi ze mną zgadzać. Ja wiem, że są ludzie, którzy twierdzą, że to jest przez jakieś tam anomalia spowodowane i tak dalej. Natomiast no ja, tak jak już to chyba mówiłem na poprzednim filmie, w jakim rejonie nie latałem, z kim nie latałem na wspólnych startach, jeszcze się nie zdarzyło, że mnie ktoś stukł na przestrzeni sezonu, w sensie nie w openie, tylko w szpicy, w czołówce, w powtarzalności, w regularności. Nie zdarzyło mi się od nikogo batów dostać, a, a w różnych rejonach latałem, w różnych położeniach, w okręgu i tak dalej, więc gdzieś tam ja na to patrzę troszeczkę inaczej i jeśli miałbym z jakiejś hodowli zainwestować w kilka w gołębi, wiadomo, że gdzieś tam na pewno ta hodowla też by jakoś troszkę zyskała na, mar- na marketingu przez to, bo, bo nawet belgijskie hodowle potrafią przez to zyskać zainteresowanie gdzieś tam z Polski, no to ja też gdzieś tam musiałbym w tą hodowlę wierzyć i, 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 i chcieć mocno te gołębie nabyć. Dlatego też no to jest u mnie taki wyznacznik numer jeden. Z Belgii ja też nie przywożę raczej gołębi. To się bardzo sporadycznie zdarza i to musi być jakaś naprawdę splot dużej ilości wydarzeń, żebym przywiózł gołębie z hodowli, która nie lata lotów narodowych i, i nie, nie pokazuje się mocno na tych lotach narodowych przez wiele lat, bo to jest dla mnie Główny wyznacznik mojej hodowli, że moje gołębie pochodzą w dziewięćdziesięciu procentach z hodowli, które bardzo mocno sobie radzą na lotach narodowych. I to jest dla mnie główny wyznacznik. A drugim takim głównym wyznacznikiem jest to, że ta hodowla musi być prowadzona yy, z jakimś logicznym sensem hodowlanym od tych, mówię, dziesięciu czy nawet więcej lat, tak żebym ja tam widział, że te gołębie się wywodzą z siebie nawzajem, z super lotników, że ta cała rodzina jest naszpikowana fajnymi rozpłodowcami, lotnikami. No bo masę topowych super hodowli w Polsce mogę wymienić, które lotują gołębiami przynoszonymi od kogoś, kupowanymi, dostanymi w prezencie, w których papierach, jak się popatrzy, to jest totalny miszmasz, nic tam się nie powtarza, lub ewentualnie te gołębie są bezpośrednio po ptakach przywiezionych z zachodu, ewentualnie już w drugim pokoleniu jest tam miks ptaków z zachodu, to wtedy i, i, i w tej hodowli nie ma powtarzalności tych gołębi, tylko jest taki miszmasz, no to wtedy no po prostu nie widzę sensu nabywania gołębi do swojej hodowli, z takiej hodowli, bo ja szukam rodzin gołębi, które mogą uzupełnić tą moją rodzinę gołębi, która powstaje i coś do niej wnieść. Jeśli to są pojedyncze jakieś wystrzały z różnych krzyżówek, z różnych gołębi i, i to całość jakoś nie jest spójna, tylko każdy gołąb w drużynie jakiejś mistrzowskiej jest z innej parafii, nie, nie mają wspólnych mianowników, no to mnie to po prostu nie interesuje, ale to jest znowu moje tylko prywatne zdanie. I tutaj no, na, na Polsce no, ciężko takie hodowle znaleźć, które właśnie wierzą gdzieś w te swoje gołębie i, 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 i mają te lotniki, z których znowu wychodzą kolejne lotniki. E, tak na pierwszą myśl gdzieś tam, jak, no, znaczy nie na pierwszą, no bo ja już o tym myślałem, rozważałem i gdzieś tam też zawsze śledzę, e, to przychodzi mi na myśl w ostatnich latach, e, jeśli chodzi o, o, o właśnie te lotniki, z których coś tam jest wychowywane i super leci, czy tam bardzo dobrze leci, to, to jest rodzina braci Baranowskich z Łochowa. Tam jak gdzieś tam przeglądam aukcję, to widzę, że tam mają mocno postawione na swoje gołębie w rodowodach, na swoje lotniki, które znowu dalej przekazują. No i druga hodowla, którą może też warto nadmienić, myślę, że, że taka legenda polskiej gołębiarki, to jest hodowla kolegi Tatka Pałki, czy pana Tatka Pałki. Tam też no, były swego czasu niesamowite wyniki przez dekadę najmniej i, i gołębie też wiadomo były oparte na tych D V-ach tam od Gebrude Deckers chyba i, i, i kogoś jeszcze, ale już nie pamiętam tam dokładnie. I, i później te pokolenie dwa czy trzy dalej te gołębie z lotników swoich się wywodziły. No wiadomo, że tutaj pewnie yy, Akurat w tej hodowli też zdarzyła się tragedia, która troszkę może szyki pokrzyżowała, na pewno wiek pana Tadka już też troszeczkę przystopował te wyniki na takim stopniu, w jakim były jeszcze kilka lat temu. Natomiast no myślę, że to też hodowla, która no, no, gdzieś tam już bardziej uderza w moje gusta niż, niż wiele innych hodowli, które po prostu mają w tych gołębnikach takie bardzo dużo skupionych gołębi z całego świata i, i gdzieś tam to wszystko jest tak hodowane tylko z tych importów. Natomiast też no, z drugiej strony trzeba rozgrzeszyć wszystkich, że yy, dużo jest młodych hodowli, które gdzieś tam dopiero zaczynają. Ale wiadomo, że może każdy na tym zaczynał. Ja też tak zaczynałem, że skupiłem z całego świata wszystko, co, co mi się wydawało najlepsze, co mogłem. No i teraz nad tym pracuję, a taka praca to nie postępuje w rok, dwa czy trzy, tylko trzeba na to yy, kupę lat. Więc też to gdzieś tam w ten sposób bym też rozgrzeszył polskich hodowców i myślę, że czy tam nie wykluczam, że kiedyś dojdzie do tego, że pojadę gdzieś do kogoś w Polsce i zakupię yy, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia ptaków z jakiejś super rodziny gołębi, które od dekady super latają w Polsce i, i są jakoś tam spokrewnione i powiedzmy, że latają super na, na wspólnych startach regularnie, nie dając się właśnie wszystkim możliwym anomaliom pogodowym i, i, i terenowym. Także z tego to po prostu wynika. No i tyle. Moim zdaniem odpowiedziałem na to pytanie. Natomiast tak jak mówię, no nie jest tak, że w ogóle nie kupuję gołębi z Polski, bo kupuję czasem. Nie, nie mogę sobie teraz przypomnieć, żeby coś mi tak fajnie wypaliło, żebym był z czegoś zadowolony. Bardzo. Nawet miałem i do lotu gołębie z, z hodowli jakiejś tam w Polsce, jednej czy drugiej. No natomiast młodych do lotu to ja nie chcę nigdy brać i to wiele razy o tym mówiłem, że, że nie bawię się w takie rzeczy. Ze dwa, trzy razy w życiu zrobiłem wyjątek. Natomiast ogólnie nie biorę. A w rozpłodzie mówię, no miałem z kilku polskich hodowli gołębie, nawet teraz też jakieś tam są w fazie testów, ale no na razie nic takiego mi aż nie wyskoczyło, co, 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 co by warto o tym wspomnieć, a mówię, a, a jakoś tam nie chciałbym mówić, co testuję, żeby nie była to jakaś dla kogoś antyreklama, bo mi na tym nie zależy, żeby komuś robić antyreklamę jakąkolwiek. Nawet teraz na aukcji też tam są gołębie z jednej hodowli na portalu Gołąb Sieci i też sobie tam przyglądam się, może, może a nuż widelec się coś yy, kupi, także zobaczymy. Także tyle z mojej strony. Yy, Trochę jestem zmęczony, dzisiaj senny. Było tylko jedno ziewnięcie jak na razie chyba, ale, ale no Uff, ciężki dzień, długi dzień, a jeszcze będzie trwał trochę. Jutro kolejny długi dzień, później China, a tamto dni dopiero będą długie i intensywne, także trzeba zbierać energię, kumulować. No myślę, że jak wrócę, to coś tam opowiem, co się działo za, za czym, nawet nie za wielką wodą, bo to nie jest za wielką wodą, za wielkimi stepami powiedzmy. I pewnie wtedy już będą wyniki też Intermistrzostwa, to sobie jakoś tam krótko też wspomnimy, co tam się udało wylatać, także tyle z mojej strony. Jeszcze bardzo dziękuję za, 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 za frekwencję na Ludzkim Geście, bo, bo nie było mnie, ale słyszałem, że była bardzo duża. Nie było mnie, bo na pewno się bałem kilku osób, które chciały mi powiedzieć, co to o mnie myślą. Tak sobie żyjcie tym. Może na wystawę ogólnopolską dotrę, to się wtedy spotkamy i usłyszę, jaki to jestem zły i niedobry. Wtedy nie będę miał gdzie uciec pewnie, chyba że nie dotrę, bo też jest taka opcja, bo w piątek dopiero mam zaplanowany wylot do Tajlandii, do, na Pataję, na finał i, i trochę na odpoczynek, więc w piątek raczej nie dotrę jeszcze na wystawę, jeśli dotrę, to pewnie od soboty. Także wiecie, gdzie mnie szukać. Zielone stoisko ROHNFRIEDa, największe na sali, ciężko nie będzie. Yy, o Jaśku Bocheńczaku i o Giewoncie wspominałem ostatnio, bardzo dużo tam komentarzy, takich i różnych yy, innych, ale to nie będę tego omawiał, nie chce mi się już, może gdzieś tam bliżej wiosny, wysyłki gołębi, yy, wspomnimy o tym, natomiast no wiadomo, że przy takiej imprezie tego kalibru, no to musi być dużo gadania. Grunt, żeby tylko nazwy nie przekręcać i nazwy organizatora, ja jestem tego zdania. Ja tam będę wspierał, bo Polska duża inicjatywa i trzeba wspierać. Jaśka też znam kupę lat. No i gdzieś tam taki pozytywny gość, nie, nie, nie szuka też zwady, nie, nie jest księżniczką, nie boczy się o byle co, można pogadać, można powiedzieć, co się myśli, też sobie zdaje sprawę, chyba przynajmniej ze mną jak rozmawia, co było źle, co było dobrze i, prób- i, i, i nie zachowuje się jakoś tam tak, że, że, że nie da sobie nic powiedzieć. Także myślę, że nie, skreśla, nie skreślajcie go, bo, bo na pewno jeszcze nie jedna fajna edycja wyjdzie i, i tym, co tam psioczą, będzie głupio. Yy, natomiast yy, no, śmieszą mnie zawsze takie zarzuty, że yy, to jest robienie kasy. No kuźwa, nie wiem, czy jest ktoś, kto by sobie wziął na głowę dwa, trzy, cztery czy sześć tysięcy gołębi, jakby z tego porządnej kasy nie było, chyba sobie nie zdajecie sprawy, ile to jest roboty, jaka to jest opieka i odpowiedzialność. Więc no, chyba Jasiek tego nie ukrywa, że robi to dla pieniędzy i dla biznesu. Ja, no dla mnie jest to też oczywiste, że, że robi to dla pieniędzy, dla biznesu.
Ja też nie ukrywam, że daję na takie imprezy dla pieniędzy i dla biznesu i dla sławy. Jak coś wyjdzie, jak nie wyjdzie, no to też zbieram bęcki, że, że, że nie wyszło. Natomiast no, na tym to chyba polega i, i, no i tak musi być, nie? I na Pataję też dałem gołębie i też zebrali bęcki na stu pięćdziesięciu kilometrach. No i co? No i tak jest po prostu i tyle. I tam to dopiero się kasiorę płaci i dopiero tam już gołębi odpadło, jeszcze się sto pięćdziesiąt kilometrów nie zaczęło, to tam już trzydzieści procent gołębi odpadło, nie? No i jakoś nie widzę, żeby ktoś strasznie płakał na internecie, że w Tajlandii zjedli gołębie albo, albo coś tam się, nie wiem, co stało, a, a, a myślę, że można by tak gadać. Natomiast no, my Polacy naprawdę lubimy tych swoich po prostu ludzi, którzy coś tam próbują zrobić, gnębić. No nie jest to fajne i tyle. No mam nadzieję, że ja tam życzę wszystkim polskim ekipom, firmom, hodowcom naprawdę dobrze, wbrew temu, co niektórzy tam myślą i jak mnie odbierają, to ja naprawdę zawsze trzymam kciuki za, za każdego z nas, Polaków, bo, bo fajnie, jak ktoś coś robi, nie boi się, próbuje pokazać na świat i też tam była spina z Martinem Steflem swego czasu odnośnie Giewontu i, i, i też stanąłem w obronie, bo, bo wiadomo, że, że Belgowie, Niemcy, Holendrzy, oni wszyscy nie są tacy słodcy, jak wam się wydaje i bardzo mocno bronią swoich interesów i potrafią się gdzieś tam skupić razem i, i, i wzajemnie bronić tego, więc my też powinniśmy się bronić, a nie naskakiwać jeden na drugiego i opowiadać jakieś bzdury, bo to czytają ludzie na całym świecie. Chcemy coś, mówimy w tym samym języku, to powinniśmy zadzwonić, wyjaśnić sobie, napisać i nie księżniczkować, tylko zachowywać się jak ludzie z jajami, a wypisywanie różnych głupot niepotwierdzonych jeszcze na internetach może wyrządzić nam wszystkim jako nacji hodowlanej i nie tylko dużo krzywdy. Także myślę, że warto to przemyśleć i, i, i jak mamy coś do powiedzenia, to powiedzieć sobie nawzajem wprost, a jednak gdzieś tam na świecie stawać za sobą i, i bronić się wzajemnie, bo, bo to godzi w nas wszystkich, w wizerunek każdego jednego polskiego hodowcy, czy, czy polskiej firmy gołębiarskiej, czy, czy jak ją tam nazwać. Także tyle ode mnie. Ja tam jadę do Chin i będę o was wszystkich mówił dobrze, jak będą mnie pytać. I tyle. Dobry lot, trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia pewnie po publikacji wyników w Intermistrzostwie. Trzymajcie się.